Społeczna Odpowiedzialność Nauki to projekt Ministerstwa Edukacji i Nauki, którego celem jest popularyzacja osiągnięć naukowych, pracy naukowców, badań naukowych i prac rozwojowych.
Wideoteka naukowa przedstawia ciekawe badania naukowe, odkrycia i tematy naukowe, które realizują lubelscy naukowcy. Ich praca to nie tylko książki na półkach i prototypy nowych rozwiązań technologicznych czy medycznych. To próba zmiany naszego życia na lepsze.
Ten temat zanieczyszczenia światłem czy też parków ciemnego nieba jest, myślę, że ważny nie tylko dla astronomów, że nie mogą prowadzić obserwacji astronomicznych, naukowych, czy też dla miłośników astronomii, ale również z powodu szerokiego oddziaływania tego zjawiska jest ważny pod kątem ekonomicznym, ponieważ jest to marnotrawienie energii elektrycznej. Jeden z departamentów Stanów Zjednoczonych określił, że około 35% energii potrzebnej do oświetlania powiedzmy instalacji zewnętrznych, ulic, placów, parków jest marnotrawione przez właśnie nieprawidłowe instalacje, źle skierowane lampy, nadmierne oświetlenie, więc to są ogromne pieniądze w skali nie tylko kraju, ale całego, całego globu. No i to jest, powiedzmy, wyświetlane w kosmos i marnotrawione. Jest to też ważne pod kątem zdrowia ludzi, ponieważ niewiele osób sobie zdaje, że wystawienie w nocy na sztuczne światło, zwłaszcza takie popularne w smartfonach czy w komputerach, to światło z zakresu niebieskiego powoduje zachwianie gospodarki hormonalnej u ludzi, u zwierząt również oczywiście. Natomiast u ludzi obserwujemy te skutki, bo przez niewyspanie się, problemy ze snem, złe samopoczucie, a w skrajnych przypadkach zwiększone ryzyko zachorowania na niektóre rodzaje nowotworów i to jest badane od kilkunastu lat i wiele osób z branży medycznej się tym zajmuje. Oprócz tego kwestia samej estetyki nieba. Jeśli spojrzymy na niebo w centrum miasta, no widzimy tylko kilka, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt gwiazd. W niczym to nie przypomina tego, co powinniśmy zobaczyć pod naturalnie ciemnym niebem, czyli tysiące gwiazd, struktury takie jak Droga Mleczna, które są nieznajome wielu ludziom. Przytoczę taką sytuację, którą zawsze powtarzam, nie tylko ja zresztą, na różnego rodzaju konferencjach i wykładach popularno-naukowych, że w latach 90.
W Los Angeles zdarzyła się taka sytuacja, że poprzez trzęsienie ziemi włączyło się skutek awarii oświetlenie uliczne i ludzie pierwszy raz zobaczyli nad głowami drogę mleczną i według doniesień z prasy w panice dzwonili na różnego rodzaju telefony alarmowe, że coś się dzieje nad ich głowami. A po prostu pierwszy raz w życiu widzieli drogę mleczną. Widzimy, jak daleko doszliśmy od tych pierwotnych czasów, gdzie widok naturalny ciemnego nieba, struktury, drogi mleczne, te tysiące gwiazd było czymś normalnym. Wystarczyło wyjść z domu i każdy miał to na wyciągnięcie ręki. Teraz trzeba jechać wiele kilometrów, żeby znaleźć dobre miejsce. W Polsce jest to prawie niemożliwe. Najciemniejsze niebo jest w Bieszczadach, ale też już jest zagrożone, ponieważ budowa kolejnych stoków narciarskich, ośrodków wczasowych powoduje, że to zanieczyszczenie światłem już obejmuje coraz większe tereny, nawet tak dziewicze w skali Polski jak Bieszczady. Niestety nie istnieją w Polsce, w porównaniu z innymi krajami, uregulowania prawne, które mogłyby zabraniać czy też regulować te kwestie. Są pewne przepisy, które na poziomie podstawowym pewne kwestie regulują, natomiast te przepisy są martwe, nikt tego nie sprawdza. Jeśli byśmy mieszkali w domku, który jest oświetlony bezpośrednio w nasze okna z latarni ulicznej, nie możemy z tym nic zrobić. Jedynie można zamontować roletę i żadna walka nie da żadnych skutków. Na poziomie legislacyjnym środowiska astronomiczne od dawna walczą o to, żeby podobne prawo, jak istnieje od niedawna w Chorwacji, zaostrzone prawo we Francji, czy też w niektórych regionach Włoch czy Słowenii przenieść na polski grunt. Na razie nie ma chyba w tym kierunku woli politycznej, ale to też związane jest z tym, że mała część społeczeństwa wie w ogóle, czym jest zanieczyszczenie światłem. W 2015 roku robiłem badania na takiej próbce ponad 100 osób z jednej z gmin pod Lublinem, no i wyszło, że tylko 5% osób słyszało kiedykolwiek o tym, czym jest zanieczyszczenie światłem, 2% słyszało kiedykolwiek tylko o parkach ciemnego nieba. Chwilę po tym, kilka miesięcy po tym badaniu, ten osoba opublikował swoje własne badanie na próbce 1000 osób. Wyszły te same wyniki, też około 5% osób słyszało kiedykolwiek o zanieczyszczeniu światłem, więc jest to problem w zasadzie nieznany. Więc jeśli nikt o tym nie wie, no to nikomu nie zależy, żeby to poprawić. No i parki ciemnego nieba są takimi obszarami, które między innymi są ustanawiane po to, żeby propagować tą wiedzę o zanieczyszczeniu światłem, równolegle z promocją produktów astroturystycznych, ochroną tego nocnego krajobrazu, ochroną organizmów nocnych, więc to wszystko jest tak się zazębia i kilka takich nurtów się łączy w jedną całość właśnie na terenie Parków Ciemnego Nieba. W Polsce są trzy parki. Ten najstarszy jest w Górach Izerskich. Został utworzony przez grupkę astronomów i osób zaangażowanych w ten projekt ze strony polskiej i czeskiej. On został utworzony na takich terenach odludnych Gór Izerskich. W zasadzie tam nie ma źródeł sztucznych światła, więc z tego względu, mimo że warunki obserwacyjne są dobre, ale nie najlepsze w skali kraju, to Biorąc pod uwagę brak jakichkolwiek osiedli mieszkalnych, no i warunki topograficzne sprawia, że tam naprawdę jest ciemne niebo i prowadzone są różnego rodzaju warsztaty astrofotograficzne, spotkania, niegdyś zjazdy osób miłośników astronomii. Drugim parkiem ciemnego nieba w Polsce jest park w Bieszczadach, Gwiezdny Park w Bieszczadach. Został utworzony jako taka inicjatywa turystyczna. Obejmuje całkiem spory obszar i tam można mówić o tym, że nie tylko jest ciemne niebo, ale również też wiele, wiele punktów, wiele źródeł oświetlenia. Niestety nie są one modernizowane w kierunku zasad zrównoważonego oświetlenia, tak to można nazwać. No i w zasadzie jest chyba w świadomości Polaków, biorąc pod uwagę te badania, które prowadziłem, właśnie głównie ten park z Bieszczad gdzieś tam wyrył się w świadomości, on jest kojarzony właśnie z obserwacjami astronomicznymi. I trzecim parkiem, takim chyba najmniej znanym, jest tak zwana Ostoja Ciemnego Nieba w sołectwach Izdebno i Halin. On może ma mniejszy potencjał turystyczny, natomiast edukacyjny i taki, powiedzmy, jeśli chodzi o propagowanie idei ochrony ciemnego nieba, ma na równi z tymi dwoma wcześniej wymienionymi. Obecnie na całym świecie istnieje ponad 230 tego typu parków, najwięcej w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i w zachodniej Europie, czyli tam, gdzie to zanieczyszczenie światła jest najbardziej dokuczliwe, czyli najbardziej rozwinięte regiony, trochę wschodniej Azji, poszczególne inne kraje, łącznie jest ich 30 parę, no to mają pojedyncze przypadki parków. W zasadzie według badań wykonywanych z naszej orbity, czyli przez satelity, można powiedzieć, że 2/3 ludności styka się na co dzień z zanieczyszczeniem światłem o różnym poziomie w krajach rozwiniętych, jak Stany Zjednoczone, większość krajów europejskich. Niemal 99% mieszka na obszarach, które są w jakiś sposób dotknięte zanieczyszczeniem światłem. W niektórych społecznościach, jak Singapur, kraje Zatoki Perskiej, no w zasadzie wszyscy mieszkają pod mocno zaświetlonym niebem, tak mocno, że nawet ich wzrok nie jest w stanie zaadaptować się do warunków nocnych, bo nie mają takiej możliwości. Natomiast jeśli chodzi o takie jeszcze dziewicze tereny, no to są to głównie kraje mniej rozwinięte, kraje Afryki Subsaharyjskiej, wewnętrznej części na przykład kontynentu australijskiego, Ameryki Południowej, czyli tam, gdzie obecnie są budowane wszelkie profesjonalne obserwatoria astronomiczne. Problem jest istotny, ponieważ w skali roku obliczono, że zanieczyszczenie światłem rośnie o 2%, więc możemy się łatwo domyślić, co może nas czekać za kilkanaście lat.
Społeczna odpowiedzialność nauki jest obszarem coraz bardziej podkreślanym zarówno przez społeczeństwo, jak też przez samych ludzi nauki. Stanowi podstawę dialogu nauki ze społeczeństwem i realizuje trzecią, ale niezwykle ważną misję uczelni. Jak zatem rozumiana jest społeczna odpowiedzialność nauki przez naukowców? Posłuchajmy.
Czy moje badania służą społeczeństwu, to się okaże. Mam nadzieję, że tak, natomiast musimy brać pod uwagę to, że w społeczeństwie są różne grupy, które mają różne potrzeby i część osób po prostu lubi mieć oświetlone podwórko powiedzmy, jak najbardziej optymalnie i czy wyświecają to światło w kosmos, czy nie, to ich za bardzo nie interesuje. Myślę, że problemem jest takim, jeśli mówimy o ogólnych przyczynach braku zrozumienia większości społeczeństwa, dlaczego warto chronić ciemne niebo, jest brak astronomii jako przedmiotu w szkole. Treści astronomiczne są przemycane w fizyce, natomiast są one podstawowe i moi koledzy pracowali nad pewnym badaniem, które miało wykazać wiedzę astronomiczną w społeczeństwie, no i jest ona niestety niewielka.
Uwaga! Przed Wami naprawdę ciekawa zagadka. Posłuchajcie.
Metod pomiarów zanieczyszczenia światłem jest kilka. Można je podsumować jako metody wzrokowe, kiedy patrzymy własnymi oczami w kierunku nieba i na przykład liczymy gwiazdy w odpowiednim gwiazdozbiorze. I liczba gwiazd później nam pokazuje w odpowiedniej tabeli, jaka jest jasność nocnego nieba. Są też metody instrumentalne, między innymi pomiary z orbity, albo właśnie takim urządzeniem, które wygląda na pierwszy rzut oka jak zabawka, natomiast jest to profesjonalny sprzęt, urządzenie wykorzystywane przez wiele osób zajmujących się kwestią pomiarów zanieczyszczenia światłem. Ten akurat, to urządzenie służy do pomiarów ręcznych, a więc jest bardzo proste. Możemy teraz tutaj zmierzyć. Mam nadzieję, że się nie zepsuje, że nie jest za jasno, ale jeśli wciśniemy ten przycisk skierowany w zenit, no, pokazuje nam wynik w skali magnitudo, przyjęta skala astronomiczna, która nam w bardzo prosty sposób pokazuje, jak ciemne jest niebo. Natomiast dla kogoś, kto chciałby własnoręcznie i nie miałby takiego urządzenia na stanie w swoim domu, polecam te metody wzrokowe. Można znaleźć na stronie Globe at Night, programu Ciemnego Nieba i różnych innych stronek, jak mierzyć w bardzo prosty sposób w ciągu kilku minut zaświetlenie nad własnymi głowami i zorientować się, czy żyjemy nad niebem prawdziwie ciemnym, czy też zaświetlonym.
Poszukaj samodzielnie odpowiedzi. Powodzenia!
Zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków Wideoteki Naukowej. Wszystkie informacje o projekcie oraz odcinki znajdziecie na stronie Centrum Medialnego KUL.
Serdecznie zapraszamy do oglądania.